A dzień dobry. Nie palę światło, bo widno. Właśnie 2 godziny mi nie było. Bo pokazywałem. O, jeszcze pół napoju. Papierosy. O, cała paczka. I zapalniczka. Bo tam sklep nocny. To temu nagrałem ten, bo nie jechałem do CPN-u. To tylko poprosiłem Krzyśka. Ten film pojeździłem, popatrzyłem, bo popatrzyłem też tutaj, co jest koło Carrefoura, karuzela różne, całe te wszystko. Ale mogłem nagrać. Ale to nagram jutro. Jak ludzie bawią się. To też dobry będzie film. No, do Pawła z Knyszyna. Ale komputer jest niewyczyszczony. O, i powiedział, o, Jacek też będzie, on pewno oglądał. Widzicie, ludzie, że ogółem nie można wyjść, kupić zakupy. No, jechał, to czekał na przystanku. Ja po prostu poszedłem w stronę za Zodiakiem. Byłem. Myślałem, że ta apteka będzie otwarta dzisiaj, bo dzisiaj niedziela, ale nie było po prostu. To po prostu wróciłem się do domu, a sam raz Krzysiek szedł na przystanek i było to, że po prostu ja powiedziałem, ja muszę wrócić do domu, wziąć maskę. I po prostu weszłem. Myślę, a nie będę znów z powrotem szedł. I zadzwoniłem po taksówkę. 8,50 zapłaciłem za taksówkę, a ja mówię, to idź na końcowy autobusem podjedź sobie. A sam raz w domu zadzwoniłem po taksówkę i ogólnie taksówka przyjechała i a mówi, a to ja pół ci zapłacę. I nie zapłacił, widzicie? W jaki sposób on mnie traktuje? Krzyczy, a miałem tylko po prostu temu ja szedłem. Myślałem, że Carrefour będzie otwarty, czy coś nagram, ale ogółem był zamknięty później. Taksówkarz powiedział, Ale ogółem zawiózł tutaj na róg. Też pozdrawiam tą młodą kobietę, która ogółem no ziemniaki kupił, całe te, to ja nie muszę go utrzymywać. A to, co po prostu on, to będzie wszystko wiadomo, jak to dalej będzie się ogółem toczyło. Ja mam prawo, kiedyś tutaj na podwórku też policjantka i policjant to też zdjęcia robili dla mnie i powiedzieli, jeśli będziesz chciał wyjść po prostu na jeden dzień czy dwa gdzieś pojechać, o, to ja miałem, że jak ja jadę do sklepu, ktoś mnie wiezie, wspaniały ogółem człowiek, to po prostu to ja mam jechać, zgłaszać, że jadę do sklepu. Idę do sklepu kupić papierosy, napój. O, zapalniczkę kupiłem. No to ogółem sami widzicie, jak to jest naprawdę. Bardzo często w niedzielę takie rzeczy się ogółem tutaj dzieją. Ja nie wychodziłem, nie wiadomo po co. Pokazywałem, bo to był ogółem sklep nocny. Tam napoje były, tam żywność i alkohol. Pokazywałem wam. A ta kobieta też po prostu, jak ja byłem w samochodzie, nagrywałem ten film, to po prostu nie nagrywałem, bo ta kobieta po prostu wychodziła na podwórko, ta popielniczka była i paliła papierosa. I to wam chcę wam powiedzieć. A jutro muszę zgłosić do banku, bo jak byłem w Krakowie, byłem na terapii, to po prostu Monika zameldowała na pół roku mnie tam, gdzie ona mieszka. Później wynajmowałem mieszkanie, nie pamiętam jaka to ulica. I to tak wyszło, że w ten sposób pojechałem na terapię. A na terapii całe te wszystko, te były te filmy i wszystkie, co ja wynajmowałem i płaciłem Za mieszkanie miesiąc czasu te mieszkanie, ja tam nie mieszkałem. Wszystkie rzeczy zabrała, spakowała i rzuciła przed bramką, tam gdzie po prostu terapię robiłem, ukończyłem. Wiem, co to jest ogółem nałóg. Nie można spożywać. Słyszeliście ten film, co zadzwonił do mnie jakiś widz i co powiedział. A ja powiedziałem, to ogółem nie trzeba pić alkoholu, <laughs> bo to prawda jest. Mówię, że pijany jest. No całą noc chyba pił, bo w sobotę, no w nocy i nie wytrzeźwiał. I miał do pracy, do hotelu, mówił. Ale to każdy człowiek ma jakieś ogółem problemy. A Krzysztof non stop w taki sposób on mnie traktuje. No, jutro jest pierwszy, 7 jest sprawa, to ja zobaczę chyba tam 8:10 w sądzie i po prostu okaże się. No jak nie, to ja po prostu pokażę, kto jego ogółem tu utrzymuje, co płaci 3 lata ogółem 2,5 za światło, to teraz za wodę i wcześniej za wodę też płaciłem, też żywność i daję mu pieniądze, ale powiedziałem, że już to się ogółem ukończy, to będę szukał miejsca.
Już na mnie nagrywasz?
Nie, ja powiedziałem, że pojechałem, że papierosy.
Powiedz prawdę, że i piwo kupiłeś.
A piwo mogę kupić.
Powiedz prawdę na kamerze.
A co? A ty kurwa jesteś konfidentem.
Na kamerze powiedz.
Pierdolony konfident jesteś.
Szanowni Państwo, pojechał i kupił piwo.
I po prostu dobrze, gadaj, gadaj. Ja nie nagrywam. I kupiłem piwo. Będę miał ochotę, to na podwórku schowałem, będę miał ochotę, to wypiję. Bo
Nie na podwórku pić nie będziesz.
to tutaj mieszkać nie będę. Precz z twoim mieszkaniem.
Na podwórku pić nie będziesz.
I już. No, precz z twoim mieszkaniem. Komunistyczne mieszkanie.
Właśnie.